Witam Was serdecznie w dzisiejszym odcinku. Dzisiaj, tak jak widzicie po temacie, będzie aktualizacja naszych pajączków. Yy, ogólnie pokażę Wam, co się u nich zmieniło. Yy, I chyba widzicie mnie lepiej, ponieważ tak nagrywam nowym telefonem i chyba będzie przez to lepsza jakość oglądalności. Yy, możecie ogólnie wpaść na poprzedni odcinek i sprawdzić, czy yy, tam był, Wam się oglądało lepiej, czy tu się Wam ogląda lepiej i napiszcie to w komentarzach na dole, czy może na przykład oglądacie tylko mnie, słuchacie i nie zwracacie na to uwagi. Kolejna sprawa to łapeczki do góry, ponieważ pod, aktualiza- znaczy pod, tak, pod aktualizacją ogrodnika prosiłam Was o pięć łapek w górę, zostawiście dziesięć, a pod poprzednim odcinkiem prosiłem Was o siedem i zostawiliście te siedem, dlatego jeżeli Wam się spodoba ten odcinek, zostawcie pod nim te dziesięć łapeczek w górę, bo jak widzę, dacie radę to zostawić, więc zostawcie dziesięć łapeczek w górę pod tym odcinkiem, oczywiście jeżeli Wam się spodoba ten odcinek. Również jeżeli ten odcinek Wam się spodoba tak ogólnie, możecie zostawić subskrypcję. Tam na dole jest taki czerwony przycisk subskrybuj, jeżeli nie macie go klikniętego, no to możecie go kliknąć, zrobić mi przyjemność. Również możecie kliknąć dzwoneczek i zaznaczyć opcję wszystkie, wtedy po prostu nie miną Was żadne inne filmy. Yy, więc warto to zrobić, a my przechodzimy do odcinka. Jak widzicie, przenieśliśmy się trochę w inne miejsce, bo tu jest lepsze światło. Yy, no i tu jest właśnie nasza samiczka. No i jak widzimy, tutaj jest piękna wylineczka, malutka. Yy, spróbuję, może spróbujemy ją wygonić i tak naprawdę dołączę Wam zdjęcie, jak ona wyglądała przed tą wylinką, no a zobaczycie ją w tym filmie, jak wygląda teraz. Dołączę Wam to zdjęcie i widzicie je właśnie teraz. No, jak już widzieliście ją, jak ona wyglądała, to za chwilę zobaczycie ją, jak ona wygląda teraz. No, kamera, znaczy telefon już na statywie, więc wyciągnijmy w sumie sobie tą starą wylinkę. O, tutaj jest kawa, znaczy tutaj jest karapaks. No a reszta cała wylinka to ją sobie tutaj i ją potem się oczywiście utylizuje, wyrzuca. I spróbujemy ją wygonić. Spróbujmy ją wygonić w tą stronę, chociaż ona wtedy nam ucieka, a inaczej się tego nie da, no bo tam od tej strony pensety nie włożę. Mm. Więc denko oczywiście tutaj mamy na wypadek, gdyby ona chciała tutaj nam szybko wybiec. No i teraz telefon mi przeszkadza. No niestety muszę trochę włożyć rękę w kadr, żeby tutaj ją wygonić stąd. O, wychodzi. No zobaczcie, ja nie wiem, czy to na kamerze tak będzie widać. Jak nie będzie widać, no to Wam powiem, w jaki sposób ona się tutaj zmieniła. O, i ona jest bardzo skryta. No nie chce wychodzić.
No ale teraz tak, jak pająk jest po wylince, no i no zobaczcie, ona nie chce wychodzić. Jak pająk jest po wylince, nieważne jaki, trzeba mu dać z tydzień parę dni, żeby stwardniał. No i jak ona nam tutaj wyjdzie na torf, o zobaczcie. Nie, no nie, nie widać tego, ale zobaczcie, ma już takie włoski bardziej białe, to ja Wam opowiem. Włoski ma bardziej białe, to widzimy. Yy, odwłok jest bardziej czarny. Yy, no i niebieskie nóżki ma. Tak, tego nie widać na kamerze, ale tak ona właśnie wygląda. O, ona nam teraz tak pięknie stanęła. No i zobaczcie, te przednie nóżki ma niebieskie, yy, tutaj odwłok ma czarny. Ogólnie ona będzie wyglądała tak, że będzie cała czarna. Włoski będą takie właśnie żółto-białe. Yy, no i tak właśnie ona będzie wyglądać. Na razie karapaks ma taki bardziej brązowawy. Odwłok już ma dosyć czarny, nóżki ma jeszcze niebieskie, one zrobią się czarne, a włoski po prostu będą rosnąć i będą coraz bardziej robić się, tak jak mówiłem, białe. Yy, no więc już możemy ją tutaj trochę tryknąć, żeby ona sobie się schowała, bo tak jak mówię, ona potrzebuje około tygodnia, żeby stwardnieć. Yy, a minęło już z pół tygodnia, więc niedługo yy, będzie można ją yy, karmić. Yy, I teraz już sobie ją zamkniemy, już ją widzieliśmy. Mam nadzieję, że niczego nie zapomniałem Wam powiedzieć. Yy, I przechodzimy do ogrodnika. Jesteśmy już przy ogrodniku, a, ra-, a, na, a raczej naszej pani ogrodnik. E, przepraszam Was, że tamto ujęcie z ptasznika było takie ciche, znaczy oczywiście mogliście sobie podgłośnić. Zapytacie, skąd wiem, że to pani? Po pierwsze, samce inaczej wyglądają, a po drugie, to co się zmieniło w naszym pojemniku, zmieniło się tylko jedno. Właśnie teraz to zobaczycie. Bang! Tutaj, jak widzicie, jest skumulowanie pajęczyny. Tutaj jest taka mała pajęczyna. I tak jak widzicie, tam jest takie skumulowanie pajęczyny, ale to nie jest dlatego, że ona sobie tam po prostu zrobiła gniazdo, jest tam dużo pajęczyny, tylko dlatego, z tej perspektywy nie widać, ale ją tutaj widać. I za chwilę, co zobaczycie, to będzie grube. Bang, zobaczcie, to całe, ta cała kuleczka tutaj, to jest kokon z jajeczkami. Tak, dokładnie, nasza samiczka, która tu już była, no była wzięta z natury, więc było można się domyślać, że ona będzie już zapłodniona przez jakiegoś samca. Sam się tego nie domyślałem, bo po pierwsze nie byłem pewny, czy ona jest dorosła, ponieważ wydawało mi się, że jeszcze jednej wylinki jej brakuje do yy, sam, do, do, do bycia dorosłą, ale okazało się, że jednak nie. I się okazało, że ona nam tutaj taki wiel... A wiecie, że ja ją karmiłem i ona była mega napchana, więc taki wielki kokon jej wyszedł tutaj. Myślę, że tam będzie około pięćdziesiąt jajeczek. Yy, więc yy, myślę, że pomyślnie uda nam się ten kokon jej wziąć yy, i oczywiście wykluć te jajeczka. Yy, no i tak, yy, około yy, trzeba czekać dwa tygodnie, żeby móc wziąć te jajeczka. Nie z tej perspektywy, że bo jeżeli ptasznik ma kokon, to on z tym, to ona z tym kokonem chodzi, przewraca te jajeczka, żeby one się nie skleiły, ale jeżeli mamy przypadek, kiedy no, ten kokon jest teoretycznie wczepiony w całą pajęczynę i ona nie zajmuje się nim, żeby te jajeczka obracać, bo jest po prostu przyczepiony ten kokon, no to wtedy trzeba czekać około te dwa tygodnie, nie po to, żeby ona się nimi zajmowała i żeby ym, przez te dwa tygodnie miała się czym zajmować, tylko po to, żeby ja, jeżeli byśmy zabrali jej to teraz, to tam będą same jajeczka i przeżyje ich mniej, bo będzie im chłodniej. A jak zabierzemy po tych dwóch tygodniach, to tam nie będą już ani jajeczka, tylko mogą być tam albo nimfy, albo nimfy dwa, albo nawet L jeden. Im później zabierzemy w nieprzeciągu miesiąca, bo jak będzie na przykład miesiąc i one nie będą otwarte, nie będą miały pożywienia, to zdechną po prostu. Więc trzeba odczekać te dwa tygodnie po to, żeby po pierwsze samica się nie stresowała, a po drugie, żeby już mieć te pajączki, a nie jajeczka. Yy... I tak jak mówię, jeżeli dwa tygodnie, no to minęło już, tak jak mówię, pół tygodnia, bo w sumie to się zadziało w tym samym momencie. Ona wyliniała, a tu, tutaj został złożony kokon, dlatego tam tydzień, tutaj dwa tygodnie i za, tak jak mówię, około dwa tygodnie powinien wyjść taki film o, o nazwie yy, Kokon i yy, sprzątanie, ponieważ tak jak mówiłem, tutaj są karaczany i tutaj jest ich na pewno z trzydzieści pięć karaczanów. Yy, więc po pierwsze kokon one mogłyby zjeść, po drugie samice podczas wylinki, yy, dlatego to będzie zabieranie jej kokonu plus sprzątanie yy, tych karaczanów, więc taki film za około dwa tygodnie powinien wyjść, yy, powinien wyjść, więc jeżeli chcecie, żeby on wyszedł, no to zostawcie te yy, dziesięć łapeczek w górę oczywiście. Yy, No i tak naprawdę to było wszystko od naszej samicy. Zamkniemy już sobie ją. A jak ja ją normalnie zobaczyłem, ona jest teraz tak chuda, tego nie widać, ale ona jest tak chuda, yy, że ja jak tutaj wszedłem, zanim zobaczyłem kokon, to pomyślałem, czemu ja mam tutaj samca yy, w tym pojemniku, bo normalnie z tak chudym odwłokiem wyglądała jak samiec. Yy, no.
Taki ostatni luk jeszcze na samicę, może uda się ująć ten jej chudy odwłok. Chyba nie. Ja Wam dziękuję za oglądanie dzisiejszego odcinka. Mam nadzieję, że Wam się spodobał. I tak jak mówiłem, jeżeli Wam się spodobał, możecie zostawić te dziesięć łapeczek do góry. Również możecie, jak ktoś nie subskrybuje, a spodobał Wam się ten kanał, ten film, to możecie zjechać tam na dół, kliknąć czerwony przycisk subskrybuj, następnie kliknąć dzwoneczek, zaznaczyć opcje wszystkie, wtedy po prostu nie ominą Was żadne inne filmy. I tak jak mówiłem, za te około dwa tygodnie powinien wyjść ten film z kokonem, więc wyczekujcie go. Na razie i hej!